Ahoj, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj na kanale będziemy się przyglądać nie lada gratce, a jest to zmechanizowana latarnia. Niesłychanie uwierająco drogi zestaw, 1400 zł bez grosza, ale tutaj mamy silniczki, mamy światła, czyli powiedzmy, że ta cena jest uzasadniona, chociaż z tego co widzę tylko dwie minifigurki. W każdym razie 54 cm wysokości, to jest wszystko ulokowane na podstawce 25 na 25 cm, czyli po prostu na planie kwadratu, 2065 klocków w środku. No i cóż tu powiedzieć, może zabierzmy się za patroszenie tego wieloryba. No cóż, po prostu nie chciałem tym razem dopuścić do takiej sytuacji jak kiedyś, czyli po prostu zwlekałem z tym starym sklepem rybnym i zostałem z ręką w nocniku. A teraz przynajmniej będzie też jakaś ciepluteńka, świeżutka recenzja. Tutaj mamy tak zwaną soczewkę, niech no tylko spojrzę w notatki Fresnela, a więc specjalnie zakrzywioną, trochę jak pierścień i przez to, powiedzmy, jest też lżejsza. To jakby ma znaczenie przy takich wielkich urządzeniach optycznych, no bo może się po prostu trudniej złamać. Łatwiej ją utrzymać też w porządku, konserwować i tak dalej. Jeszcze później Wam o tym opowiem. No tutaj może mnie poniosło, bo mamy jeden silnik, który obraca całą tą wieżyczką, ale jeżeli chodzi o światła, to już dwa takie punkty. Chyba coś, co występuje normalnie w pociągach, ale także zwykły świecący klocek. No dobra, wysypmy. O, nawet tych klocków jest przyzwoicie dużo. Mamy battery boxa i już za chwilę zmieniam ustawienie kamery, żebyśmy mogli się temu przyjrzeć, bo jednak takie olbrzymie czarne pudła, no to sprawiają, że moja stara kamerka powoli gubi ostrość, więc wolę nie ryzykować. Zróbmy małe przetasowanie. No dobra, mam nadzieję, że tutaj nie będę rzucał zbędnego cienia i dalej bawię się absurdalnie dużym nożem. Nie róbcie tego w domu, to jest nieodpowiedzialne. Z ciekawostek dostajemy nowy kolor płytki konstrukcyjnej. Taki naprawdę ciemny niebieski. Właściwie mocno, mocno granatowy, ależ to się przyda, jeżeli ktoś buduje takie tematy mocno marynistyczne. No i otwórzmy jeszcze instrukcję. Cyk, cyk. Pewnie będzie gruba, być może złożona z kilku książek, kilku zeszytów i faktycznie, o, zobaczcie jak śmiesznie, jedno w poziomie, drugie w pionie. Być może ma to jakieś uzasadnienie. Tutaj trochę będzie zabawy z kablami, żeby odpowiednio to ukryć, a jeżeli chodzi o te materiały dodatkowe, to przypomnijcie mi, żebyśmy w podsumowaniu tej recenzji to przekartkowali.
No pięknie, słuchajcie, pamiętam taką, no trochę mniejszą latarnię z serii LEGO Hidden Side, no ale tam, słuchajcie, to ani się nie świeciło, było takie bardzo iluzoryczne. Do środka nie można było wejść, to znaczy niby były pomieszczenia, ale bez drabinek, więc tutaj cieszę się, że mamy coś bardziej autentycznego, realistycznego, jak i również były takie latarnie, pewnie pamiętacie, z LEGO Creator, a także LEGO Friends, no ale nic tak dobrze nie wyglądało. Tutaj jest trochę nostalgicznie, trochę tak, nawet mrocznie bym powiedział, jakiś horror tutaj mógłby się rozgrywać. No i cóż, będzie sporo tych takich dużych elementów skalnych. Okej, może czegoś, co mi delikatnie tutaj zabrakło. Czego mi zabrakło? No to byłby jakiś maluteńki jacht, pamiętacie? Znowuż będę wracał do tej serii LEGO Hidden Side. Tam również był taki kuter i tutaj coś podobnego, tylko mniej komiksowego również bym widział. Ale myślę, że jeszcze nie można narzekać. Najpierw to zbudujmy to wszystko. Kolejna ciekawostka. Widzę, że jeżeli chodzi o te przeszklenia na górze, to wykorzystano elementy, które zazwyczaj ładujemy do garaży. No to dajcie mi chwilę, pewnie jakieś 3 godziny i na spokojnie będę to budował, być może z fragmentem speedbuildu, ale nie obiecuję.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
No i mamy to. Po nieco ponad 3 godzinach budowy naszym oczom ukazuje się piękna latarnia. 21 worków z klockami i tak to wygląda po zbudowaniu. Latarnia już powoli pracuje. Przyjrzyjmy się detalom, a w międzyczasie możecie nawet zamknąć oczy i wczujcie się w klimat takiej skalistej wali albo jakichś wysp owczych. Jest półmrok, groteska, kolejka za kolejką, jakaś radosna przyśpiewka, wściekłość Neptuna, takie poczucie alienacji, echo fal rozbijających się o skały, skostniałe dłonie, dorzucanie drewna, węgla lub innego paliwa, no i wichura, co zrywa czapki z głów. Wszędzie zapach ryb i morza, odgłosy mew. Właśnie z tym kojarzy mi się ten zestaw i zaraz będziemy to wszystko oglądać, ale w międzyczasie wiecie co? No ja zgaszę po prostu wszystkie światła i zobaczymy, jak to wtedy wygląda. Wow, jest całkiem w porządku, ten snop światła przecina mrok, a tam na dole, w tej chatce, tli się życie i to po prostu robi wrażenie. Oczywiście, no to światło mogłoby być jeszcze bardziej takie agresywne i jeszcze mocniejsze, ale myślę, że daje to radę. No ładnie ta soczewka rozprasza no fotony i inne takie. No dobra, to rozpocznijmy nasze bardziej szczegółowe zachwyty od przyjrzenia się terenowi. To jest taka nieprzyjazna, skalista wysepka. Uwielbiam, kiedy niektóre elementy są umiejscowione pod kątem, tak jak na przykład ten kamienny pomost. Co my tutaj jeszcze mamy z atrakcji? Jakaś stara kotwica, jakaś beczka z rybą, dużo fal, które rozbijają się zarówno o plażę, jak i o te skały. Tutaj chyba byłoby jakieś gniazdo tej mewy. No i co? Fajnie wygląda to, że właśnie niektóre kamulce wystają z tego morza, oceanu i tak dalej. Chociaż w niektórych miejscach no przydałoby się albo więcej kamyków, albo jakieś dodatkowe roślinki. Natomiast jeżeli chodzi o tego bambusa, no to chyba poznajecie. Nowy kolor właśnie w tym roku zadebiutował i to było bodaj w zestawie Mija na ratunek dzikim zwierzętom. Coś takiego. I mam nadzieję, że ten kolor będzie się częściej pojawiał w zestawach. No to co? Okrążamy tą wysepkę. Ten zestaw jest świetnym dowodem na to, że można wykorzystywać te potężne elementy skał i nadal wygląda to dobrze, jeżeli nieco to urozmaicimy na przykład jakimś innym szarym kolorem, jakimiś skosami, serkami i tak dalej.
Biała łódź to też jest rarytas. No i na początku nie wychwyciłem tego, że w tym secie mamy kilka naklejek. I zobaczcie, to są te wszystkie arkusze. Nie ma ich zbyt dużo, ale w tak drogim secie ja już bym chciał tylko i wyłącznie nadruki. Ta łódź też świetnie wygląda, tam przy tym kamiennym mostku, no ogólnie można się zachwycać. Mamy tutaj jakieś dwie ławy, jest wiadro, jest łańcuch i szary kociak. Bardzo przyjemne, no bo wiadomo, zazwyczaj te łodzie były albo brązowe, kiedyś dawno to kojarzę jeszcze czarne, no a tutaj mamy białą. I zobaczcie, jeszcze w tej jamie, w tej jaskini jest jakiś skarb, a w środku, wiadomo, klejnoty, właściwie cały pakiet, czyli czerwone, niebieskie, zielone i żółte. Takie też same są w elementach zapasowych, jak to zazwyczaj bywa. Tam jeszcze gdzieś na górze wisi nietoperz, no a także ukryto cały ten mechanizm. I teraz jak pociągnąłem tą wajchę w dół, no to wszystko zaczęło się obracać i świecić. No i jest to też delikatnie głośne, ale nie przeszkadza aż tak mocno. Tak naprawdę, żeby klimat tego zestawu był jeszcze bardziej mroczny i dojrzały, w jaskini można było umieścić jakiegoś szkieleta, ale tym razem nie zdecydowano się na takie rozwiązanie. No i dlaczego pokazuję Wam kolejny pozornie nieinteresujący fragment skał? Otóż w tym miejscu jest battery box i zwróćcie uwagę, nie ma najmniejszego problemu, żeby sobie wyciągnąć tutaj zużyte baterie i bez rozwalania całej budowli je wymienić. I bardzo dobrze, no pomyślano nawet o takich szczegółach, chociaż z drugiej strony, no to jest oczywiste, żebyśmy nie musieli ciągle jakby demontować naszej całej konstrukcji, tylko po to, żeby wrzucić tam baterię. I też zobaczcie, tutaj ten kabelek, który leci do domku, jest bardzo tak fajnie ukryty. Wygląda to, no nie wiem, jak jakaś elektryczność, po prostu pociągnięte kable i prawie, prawie to nie przeszkadza. No bo wiadomo, tam to wszystko też idzie w górę, żebyśmy mogli mieć drugie światło, to najważniejsze w sercu każdej latarni. A żeby nie było, że lekceważymy jakiś kierunek, co by też Neptun się nie obraził, zerknijmy, jak wygląda wyspa z tej perspektywy. I tutaj na uwagę zasługuje pewne urozmaicenie, bo kamulce są jakby elementem konstrukcyjnym, pewną może nawet podporą całej latarni. Mamy tutaj trochę roślinności, wygląda to też dobrze, ale zwróćcie uwagę, jakiś krab, jakaś muszla, to też mogłoby tutaj mieć miejsce. I tak sobie pomyślałem, akurat ten zestaw można wystawić na promienie słoneczne, bo po prostu no, latarnia nam się postarzeje. I tutaj nie mieliśmy żadnych patentów w stylu takie elementy muru do naklejenia, No i chyba dobrze. I tak niektóre klocki fajnie tutaj jakby powodują takie wrażenie, że ten budynek trochę już lat ma. Na pewno oldschoolowy styl. Mimo że to odludzie, to w takim domku aż by się chciało przez moment zamieszkać. Bardzo ładny wiśniowy dach, tutaj mamy biały mur, jakieś fundamenty, a także elementy ozdobne na narożnikach. Trzeba bardzo pilnować, żeby te sztabki, te malutkie klocuchy nam się nie poprzestawiały. Z tej strony mamy też otwartą zieloną okiennicę. Paleta kolorystyczna jest jak najbardziej w porządku. Tutaj z komina jest jakiś dym i żeby przyjrzeć się wnętrzu tego domostwa, no to będzie trzeba zmienić ustawienie kamery i niesłychanie ciężko tam pozaglądać. Jest to malusieńki domek. Domostwo jest niejako przytulone do latarni, mamy tutaj bezpośrednie wejście na klatkę schodową, co by dostać się na sam szczyt. I ta ryba jest ważniejsza niż nam się wydaje, dlatego że łączy obydwa te budynki i one mało co latają. Dobra, w każdym razie, co jest w środku? No musi być łóżko, bardzo ładnie zbudowana pościel, jest lampa naftowa, a dalej po drugiej stronie, no współcześnie nazwalibyśmy to aneks kuchenny. Jest jakiś piecyk, ja może odpalę cały ten mechanizm, żebyśmy widzieli, jak fantastycznie to wygląda, jakby tam to drewno się paliło. Jest jakiś zegar, tutaj biurko, co prawda nie widzę nigdzie krzesełka, ale powiedzmy, że taki latarnik to głównie śpi, jak już zrobi to, co musi. No jest fajnie, jest mało miejsca, ale zwróćcie uwagę na niektóre ciekawe patenty, na przykład te takie nietypowe drzwi, bo to nie jest ten typowy motyw, co w Lego City, że tam wiecie, futryna i to się otwiera. Tutaj jest to zbudowane z wielu mniejszych elementów i taka dosyć ciekawa klamka. Okej, no to przejdźmy w końcu do latarni. Tyle gadania wokoło, a trzeba już tam zajrzeć. Jak widzieliście na początku, to jest wysoka, strzelista konstrukcja, dlatego oglądanie trzeba rozłożyć na raty. I tutaj mamy bardzo wygodny patent. Można sobie odczepiać te poszczególne moduły, niczym w niektórych statkach kosmicznych, takich wahadłowcach, rakietach, coś takiego też się pojawiało. No i tutaj zaglądamy do środka. W sumie miejsca nie ma zbyt dużo, ale zawsze zadbano o drabinkę, o jakiś taki rant, gdzie dałoby radę umiejscowić minifigurkę, że ona faktycznie przeskakuje, co wymagałoby trochę zręczności, ale byłoby możliwe, a także gdzieniegdzie jakieś drobne akcesoria. Akurat na parterze mamy siekierkę. No, jest całkiem w porządku, nie jestem tylko przekonany odnośnie wyglądu tych okien, tych tutaj zewnętrznych parapetów i wykorzystano takie klocuchy, co to zazwyczaj są nad kolem. No nie wygląda to źle, nie psuje tej konstrukcji, aczkolwiek bardziej podobały mi się te okienka w zamku Peach, chociaż tam było dużo bardziej komiksowo. Tutaj jest poważnie i realistycznie.
No, aczkolwiek nie wiem, co konkretnie tutaj chciałbym zmienić, bo w sumie wygląda to odpowiednio realistycznie i pasuje do całości konstrukcji. Naturalnie budynek zwęża się ku górze i zobaczmy, czy coś tam w środku nas jeszcze zaskoczy. O, w tym miejscu, gdzie jest bardzo ciemno, widzę mocno oldschoolowy, być może XVII-wieczny obraz. Teraz widzicie go na naklejce, no bo tam jest bardzo ciemno. Trzeba też wiedzieć, pamiętać, za jaką część tych wszystkich ścianek chwytać, żeby to nam łatwo odchodziło. No i tutaj kolejna drabinka, a także jakiś klucz. Francuski, płaski, okej, co by pewnie pomajstrować na górze i coś tam nareperować w razie potrzeby, bo tym również zajmuje się latarnik. No to przejdźmy na sam szczyt, trochę nam to zajęło. Źródła podają, że na poważnie soczewkę Fresnela zaczęto wykorzystywać w 1822 roku. I tutaj macie z Wikipedii porównanie przekrojów. Wspominałem o tym na początku. Po prostu ta taka nowa, pierścieniowa soczewa lepiej się sprawdza. I jakby ktoś się znał na budowie takiej latarni, to by tutaj dostrzegł i rozpraszacz, i kolektor. Wszystko się po prostu zgadza. To światło jest odbijane od szyby, a później ekspediowane poza latarnię. Bardzo kreatywnie, że wykorzystano dobrze nam znane elementy od garażu. No i tutaj także jest dość wysoka barierka, minifigurka raczej nie wypadnie, jest bezpiecznie, a także zadbano o taką logiczność przejścia z tej klatki schodowej, bo tutaj są jakby takie maluteńkie drzwiczki, co by wypełznąć na zewnątrz. A na samym szczycie, o, pewnie znacie ten element, o, to jest jakaś szabelka, taka należąca zazwyczaj do muszkietera. No moim zdaniem ta czerń tutaj jak najbardziej pasuje. To jest godne zwieńczenie budynku. Dwie minifigurki, mewa, kot oraz ryba. No niewiele, ale z drugiej strony starano się chyba odzwierciedlić tą specyfikę pracy latarnika, gdzie głównie siedzimy w samotności. Jeżeli chodzi o tego pana, no powiedziałbym strój mało charakterystyczny. To mógłby być równie dobrze jakiś urzędnik pocztowy. Nic takiego bardzo charakterystycznego oprócz tej lunety, ale pozbawionej szkiełka zazwyczaj tutaj kładli taki transparentny groszek. Oczywiście podoba mi się ten zegar typu cebula, gdzieś tam w jednej kieszonce umieszczony. No i bardzo dobrotliwy grymas na twarzy. Ta główka może tutaj czasem debiutować, ale pewności nie mam. No a to może być na przykład córka latarnika, bardzo fajny ciemnozielony kapok i jeszcze pod spodem mamy jakiś sweter, bo to wiadomo, ona płynęła na łódce i wysokie buty. W ręce natomiast kompas. No figurki są ok, ale jakoś nic mnie tutaj na kolana nie powaliło. Fajnie, że dostajemy znowu mewę. To jest taki dobry gumowy ptak. O, coś takiego.
W tak pięknych, dopracowanych zestawach recenzenci czepiają się szczegółów i szkoda, że na tej półce, gdzie jest butelka i ser, nie zdecydowano się użyć takiego klocka. Od razu byłoby jeszcze bardziej detalicznie. A jeżeli chodzi o ciekawostki, to ten obraz jest inspirowany zdjęciem Sandro, czyli autora, tego pomysłodawcy, który wygrał wielki konkurs na LEGO Ideas. Jak to zwykle bywa w serii LEGO Ideas, materiały dodatkowe to prawdziwe złoto. Mamy tutaj krótką, pigułkową historię najciekawszych latarni morskich, od takich najwyższych po takie, które jako pierwsze wykorzystywały elektryczność, takie bardzo historyczne, na przykład aleksandryjską i tak dalej. Tutaj natomiast mamy kilka słów na temat soczewki i jak ją starano się wykonać, jeżeli chodzi o klockowe uniwersum. Kilka prototypów, niesłychanie fascynujący materiał. A dalej to już słów kilka na temat Sandro, czyli tego pomysłodawcy, projektanta. Tutaj zdjęcia z rodzinką, a także jego słowa podziękowania. No i na końcu, jak to zwykle bywa, mamy tych właściwych projektantów zatrudnionych w firmie LEGO, którzy dopieścili cały ten model i trzeba przyznać, oj, wyszło im to dopieszczenie, jak najbardziej. Było wiadome od pierwszych zdjęć, że Aurora Point nie zawiedzie i faktycznie klimat jest tutaj przegenialny, aczkolwiek cena bardzo wysoka, niewiele ponad 2000 elementów, a zwróćcie uwagę, na przykład plac zgromadzeń, optycznie dużo większy, zawiera ponad 4000 klocków, no i kosztuje mniej więcej tyle samo, jeżeli chodzi o ceny katalogowe. No tutaj mamy jednak to światło i ruch, elementy zapasowe, jest dużo ciekawostek, jest kilka nadruków, jakieś tam klejnoty, da radę coś wyciągnąć. Mało jednak zwierzaków i minifigurek, mimo wszystko, no ale taka ciemno-niebieska podstawka oraz dopracowane budynki nie pozwalają mi dać innej noty niż 9+ na 10, mimo wszystko, bo to jest kawał dobrego zestawu. No i co? Piszcie w komentarzach wasze opinie, czy będziecie się decydować i zbierać, bo to jest dobry pomysł na przykład na świąteczny prezent. Hejo!